Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Cyfer, a to jest kolejny odcinek Counter Strike'a Global Offensive i gramy sobie dzisiaj na mapie Demi Rush.
Chodźcie, raszujemy.
Demi Rush, tak to się nazywa chyba jakoś tak. Mam w teamie trochę Polaków.
To we mnie stawa, jak będzie Luki grał. Nie ma w ogóle pierwszą grę.
Zobaczmy, gdzie ziomek pójdzie. E, mamy dosyć mocny... Wow, Dared Devil, serio. Bardzo blisko mojego niku. Dobra, trochę spóźniona reakcja. Oczywiście teraz już mam jakieś skiny, bo oczywiście rynek mi się odblokował w, od ostatniego odcinka i, i trochę się wyposażyłem w takie na przykład burzę piaskową ze Star Trekiem, obdrapaną, bo obdrapaną. Ale wiecie, jakie jest moje nastawienie, lepiej mieć tego skina nawet obdartego, niżeli grać na, niżeli grać na standardowym trzydzieści pięć, kurde, nieładnie.
Ten gala był jakby co.
I miałem trzy wygrane pod rząd i jednego kika z gry, kiedyśmy przegrali. I zobaczymy, czy dzisiaj uda nam się wygrać. Mam nadzieję, że to już by był mój awans. Oczywiście nie gram na tym poziomie za dobrze.
Gala, ostatni gala.
Będę starał się nie odzywać, kiedy będą strzelać.
Oho, siedem H P.
Okej, dobra. Dobra, oczywiście do kacza nie mam żadnego skina i w tym jest, kurde, mój minusik. Co by tu się wziąć? Się wziąć? To można wziąć, to można wziąć i smoke i zasmogujemy sobie od razu mida.
Chodźcie znowu A.
E, panowie, ja idę na mida, okej?
Nie.
Co nie?
Nie, pozwalam.
Mamy chickensa jakiegoś w teamie. Fajnie. Fajny team, bar- bardzo mi się podobało. Scout na scouta. Czy bardzo. Zobaczymy, kto jest mniejszym zerem. E, w tym, w dżungli jest scout, nie? Jak coś.
Nie ma.
Już pa. <laughs> Ale headshot.
Dobra. E, tunele i mid. O kurde, ja nie muszę tu nic robić jak na razie.
Mój kill.
Dobra. Mam porządny team.
Master of U S P.
Pato jest bardzo dobry gracz, kurde. Wydaje mi się, że w końcu trafiłem porządny team.
Kolejna easy gra.
Taki zazwyczaj jak mam takie teamy, to przegrywam.
Będzie szesnaście zero.
Dobra, to ja wam tutaj kieruję, wydajecie klucze, no.
Boże, oczywiście trafiłem na jakichś karierów, kurde.
Fajnie.
Ja nie potrzebuję kera.
<laughs> Cały czas o tym gadają, nie wierzę. Ach, niezłe ziomeczki bynajmniej. Zobaczcie, ten smok tak leci mniej więcej i często tu blokuje. Więc no, może, możecie się go wyuczyć. Patrzcie, jak ja to robię, bo łatwy do nauczenia smok. Dobra, patrzymy sobie shorta. Kurde, no i znowu się dałem zdjąć, no nie.
Na szorcie macie jednego.
Dobra, gryf. Um, dobra, tutaj zaplantuję. Dobra, gracz chicken ładnie.
Lord.
<laughs> Jak jebnie, to zabije, o Boże. Tam się chyba ziomek z własnym cieniem strzela.
Bardzo dobra akcja, ziomek zrobił.
Ładnie, Kamil.
Dobra, chyba.
sześć zero.
Dobra, teraz ich wykieruję. <laughs> Wezmę szczęśliwą broń cyfra bez skina.
Spokojnie, teraz mamy
Czy jak mi teraz pójdzie? zero zero dwa. No, nieźle. Z reguły gram lepiej.
To jest ta słabsza strona.
chuj dziś.
Z reguły robię po dwadzieścia fragów i szesnaście deadów, jak mam dobry dzień, ale dzisiaj mi coś nie idzie wyjątkowo. Znaczy jak na nagraniach. To jest straszne, klątwa nagrań.
Jest, tam u góry, u góra.
Kamil!
Podest góra.
Jeden short.
Podest góra jeden był.
Nie żyje.
Dobra, zdjął. Dobra, to idę do ziomeczków.
Kamil za tobą, behind, behind tu. No za tobą jest downie! Na podejście! Jezu.
Ja sobie mogę smoga wziąć. Co ja tam mam?
To jest easy, dziewięć jeden zero.
Dalej kurde mam zero, no nie wierzę.
Ja pieprzę. Kogo nam trafiło?
Trzeba się poprawić.
Jakiś unrankedy chyba.
Aha. Gryf Pro, Karambit. O, fajny nick. O, nawet smoka nie musiałem kupować sobie w tej rundzie. Smokujemy sobie. Chyba źle rzuciłem smoka teraz. Jak mi się wydaje bynajmniej. Nie, jednak bardzo dobry smoke. Chociaż to korekt.
Nie wychodzi ci ten smok.
Nie, no właśnie kurde stary trochę wychodzi. Wiesz co? Od sal na bok może.
Na szorcie.
Wiem, bo biłem wszystkich.
Z konektora będą łazić. Czy gdzie wy ich tam macie? Jeden w oknach.
Jeden jest na szorcie.
Ziomeczki dalej, dalej, halo. C T, halo. Ja w dżungli siedzi.
Jeden na szorcie.
Wiem.
Do okien leciał ten z shorta. Dobra, i headem, proszę państwa. Prawidłowe, w końcu kill, nareszcie, i to jeszcze headshot.
Prawidłowo. Tak, tak się powinno pierwszego killa zdobywać. W piątej rundzie. Ach, szósta runda, prawidłowo. Tylko że moje ziomeczki już mają po dziesięć, sześć fragów. To są smurfy chyba ci z góry. Więc ziomeczki, no nieźle, nieźle. Dobra, chyba teraz dobrze rzuciłem. Chociaż ciągle jeszcze nie wymierzam tego smoka. O cal. Bo to dosłownie wystarczy o cal.
Znowu.
Nie, no teraz stary jest prawidłowy, bo on ma, patrz, okno blokować, że jak wybiegamy, żeby nas nie zdjął.
To też, ale ja bym wolał takie, wiesz, na prosto na okno.
No, ale wiesz, to na razie jest poziom golda, aczkolwiek mentalny silver, nie?
O Jezu, obity ma czterdzieści H P jest w konektorze. Wychodzi, wychodzi. Dwóch jest w konektorze. Dwóch, wychodzą do ciebie.
Jeden na
Ale ten... Tyły, tyły, Łukasz, behind. A, mogłeś przycelować. Idą do ciebie.
Miał rację.
A.
Z shorta będą ci wbijać. O, i z apartów.
O, był. O, nice try.
No, to nie będzie szesnaście zero.
szesnaście zero nie będzie. A szesnaście jeden na pewno, na sto procent. Teraz kurde trochę akaczem szedł.
Jeszcze ten ich Daredevil, nie?
Cały czas właściwie U S P-kiem grałem, ale dobra.
Weźmiemy sobie T K. Weźmiemy sobie Akacza. Ja mam w ogóle zabić, zobaczcie. Ja grałem nim już trzy rundy <laughs> i mam całe siedemnaście zabić. Ba- bardzo pięknie, bardzo pięknie. Mam ogólnie trzydzieści wygranych. Zobaczymy, czy będę najfartowniejszym silverem mentalnym, czy też nie.
A, dostałem. czterdzieści. Jeszcze mi spać.
Kurde, podpalili tutaj. Cofać czy nie?
Nice, Kamil.
Nie, no czekam, aż ogień opadnie.
Po ninja.
Padł. Konektor, kurde, dostał, dostał. osiemdziesiąt ma, siedemdziesiąt cztery. Plantuj.
Dobra, splantujemy sobie tutaj bezpiecznie. Czy ten znowu ma jakieś omamy, czy strzela naprawdę do kogoś? <laughs> Ten jest jakiś... Ten żółty jest jakiś kurde w ogóle <laughs> dziwny typek.
Dżungla.
O, autolama, proszę was bardzo.
Mówiłem dżungla. No.
Obiłem go.
Dawaj, dawaj, dawaj.
No i bania. Dobra, teraz się uspokoiłem i przycelowałem.
Ładnie.
Jest dobrze. No ładnie panowie, bardzo dobrze. O, jeszcze sobie smoka podniosłem. I kurde, możecie słyszeć, bo mi tutaj drzwi szaleją. Fajne, fa, fajne, fajne. W ogóle obdarty skin, niezły. Jest obdarty chyba, tak? Ona to wygląda, że to jest wydma piaskowa jakaś czy coś.
Rzucimy smoke. Może się dadzą pomylić, nie? Może te drzwi mnie wkurzają.
Ładny. Smoke sobie rzuciłem na sajta. O ja! Kamil szybciej mówi zareagować.
Dobra, dwóch jest mid.
Jeszcze jeden na dole tam.
Kurde.
Dwóch jest na midzie.
Konektor, panowie.
Nice.
Jeszcze jeden.
Jeszcze jeden tam był. Nice.
Dobra, ładnie.
Nice.
Kurde, siedem, no nie, no ja was proszę. Przy takim teamie to, kurde, ja powinienem mieć tutaj z dwadzieścia już. Plus, że nie jestem najgorszy w tej grze. Dobra, no to pójdziemy znowu A zapewne, bo jak na razie nam to wychodzi pięknie. A jednak poszło gdzie indziej. Czy mi się uda tu skoczyć? Ups, o jednak mi się udało. Pierwszy raz tu wszedłem tak.
Jeden na schodach.
Dobra, scout na schodach siedzi. Dobra. Pięknie.
Nice, Kamil.
No trzy jeden trzy, no jestem na zero. Taki silver jak nic, nie? Za mało meczy zagrałem tak naprawdę, żeby się niektórych reakcji jeszcze wyuczyć, więc to jest ten problem, ziomeczki. Ale z wami się wyuczę grając w C S A. Kurde, spojrzałem się prosto na flesza. Dobra, bardzo obity. Asysta będzie jak nic.
Ej, wszedł tam smoke na okno, czy nie?
Nie. Na Understand.
Dobra, jest bania. Dwóch C T.
Nice.
No i ładnie, kurde. Te banie, panowie.
Ja też walnąłem banie z A W P. Ma U S P ktoś?
Ale ja z kałacha, stary, dwa, dwie banie teraz zrobiłem.
Jestem z ciebie dumny.
Oni są ze mnie dumni. Ej, to co panowie? Negewy w ostatniej rundzie połowy?
Spoko.
Tylko kurde, nie mam żadnego skina do Negewa, będzie bieda.
Ja. Ostał.
Dobra, patrz teraz na B, stary.
Kurde, obity.
Tak się czyści save.
Gdzie jest kurde ten C T jeszcze jeden tutaj? Jest ich jeszcze dwóch ogólnie. Zobaczę sobie na spawnie. Jest, e, panowie, idzie z kuchni. W dżunglę wchodzi. Niekoniecznie, nie wchodzi do dżungli. Będzie szedł przez C T. Przez C T będzie szedł, wiesz?
Okej.
Zawrócił.
Okay. Ja patrzę dżunglę. Nice.
Dobra, prawidłowo. Przynajmniej dobre info im daje. Taki plus.
Ale to jest easy, ja nie wierzę.
I awkę kupiłem.
Mm, mogliście mówić, żebym wam coś kupił, miałem jedenaście tysięcy. No dobra.
Ja miałem szesnaście.
No ty. No ja same awki kupiłem to.
Nie, ja już nie gram na razie.
<laughs>
Dostał za...
Ej, idą z shorta, idą z shorta.
Okej. Okay. Padł. Chyba jeden tylko szedł.
No, tylko jeden.
Tak fejkowo strzeliłeś, czy co?
U, Cyrex, bardzo fajny. A sobie pożyczę, lubię M cztery A jeden.
Short? To ty.
Kurde, ile dwadzieścia cztery?
<laughs> Prawie trafiłem.
Ale końcowo i tak dobrze. No, graczem meczu to ja zdecydowanie nie jestem.
Yy, Damian, kup mi M M G.
Co mam ci kupić?
M M.
Jeszcze mam tutaj skina.
Jaką M-kę?
Koszulkę.
Miejskie ryzyko, wow, te bogactwo. Niebieskie skiny, naprawdę bardzo dobre skiny.
Mm, ale wiesz, że to nie C T.
Aha. <laughs>
Swoją drogą jestem ciekaw, czy oni grają razem, czy jak, czy nie mogli na tesie gadać po prostu.
Się pomyliłeś z cenami chyba.
Gorączkę mam.
A.
Ziomek na gorączce gra? No nieźle.
No tak wygląda.
Piłem.
Short może ja.
Dobra, Chicken tu dokończył go, chociaż w sumie zabiłbym go i tak.
Pałac. Wiem.
Kurde, bardzo szybki meczyk i to, to mnie cieszy.
Prawie mnie zabiłeś.
Bywa.
Taka szybka wygrana z rana. No masz mi da tą pakę jak chcesz.
I
Kurde. Swojego żem strzelił, no nie?
Mogę dostał?
Jeden na ninja chyba siedzi.
Jeden kurde, ten co dostał ma dwanaście. Konektor jest. Konektor jest jeden, ma dwanaście.
Ach, niech to. Za wolno. Wiesz co pewnie piszą u siebie tam? Że spokojnie w drugiej połowie sobie skombekują.
Tak nie będzie. On ma dwanaście.
Dobra robota.
Plantuj na kasę.
Zaraz będzie, że cheaty, cheaty i tak dalej, nie? Ale ich słychać perfidnie.
Dawajcie Negewy teraz wszyscy.
Jak się bawić, to się bawić.
nie.
Ej, Negewa i idziemy mida, panowie.
Kamil, chcesz Negewa?
No tak.
<laughs> Maciek wydać tyle kasy na nic. <laughs> Idę. Rush. Patrz jaki rush. Yes.
Ach, przeładuję, bo mi ammo brakuje.
Sorry, chyba się przestraszyłem. Ale na szorcie jest, ma dziesięć.
A i kogoś zdjąłem, <laughs> ale padłem końcowo.
Uuu, jeden ma dziesięć, jeden ma dziesięć, ostatni ma dziesięć. I był na szorcie. I idzie chyba kuchnią na C T. Nie, dżungla. Ma dziesięć, pamiętaj. Nice. <laughs> G G, guys, G G.
Nieźle, nieźle.
And G H. And half.
Seriously, screw you guys.
Co? Wydaje mi się, że to są perfidne smurfy.
Master U S P. Jajo.
E, panowie, idę mida.
Idźcie, idźcie wszyscy na A, ja idę sam B. Wszyscy na A, chodź, idźcie.
Kamil, Kamil, Kamil.
Idźcie wszyscy na A, ja idę na sam B.
Gdzie mój guardian?
A?
Nie gadaj, że przegrałeś.
Weź też szum ogarnij, please.
Nie raszuj. Pałac.
Mid czysty, dobra, idziemy na B, tak?
B.
Pałac był jeden. O ja.
Kurde, nie udało mi się za wolną ręką skończyłem. Plantują na B.
Short.
Dawaj Ace'a.
Jeden w kuchni siedzi. Na ladzie siedzi, nie widziałeś go, bo ma biały łeb.
O, nice try. Nie będzie szesnaście jeden. <laughs>
E, szesnaście dwa też dobra opcja.
No też spoko.
Te, ale teraz muszę eko iść. Czy idziemy fulla dla zabawy?
Nie, eko.
Dobra, nie ma co, bo jeszcze comebacka zrobią. Dobra, teraz idea.
Dziękuję, Kamil, za mojego U S P K. Tylko mi go oddaj na skinie, a nie tak. Patrzę ram.
Halo?
Czyżby B?
B.
Dobra, lecę od respa.
Tak. Short. Shortem już wbili. Widziałem dwóch.
Dobra, panie, ja od apartów będę biegł. Jak mi coś zostawicie, rzecz jasna.
No, wbili na B, więc będziesz miał chwilę.
Jak nie spieprzę znowu.
Ratunku!
Kuchnia jeden.
Defuzuj.
Dobra, zdifuzujemy.
I nie będę miał M V P, bo <laughs> defuse. <laughs> Wiedziałem.
Uhu, nie ma jak zamykać. To co panowie, teraz robią comebacka, tak? Tego, co mówili.
Tak, tak, tak. Ja lecę U S P K samego.
Teraz jej trzynaście rund pod rząd tak przegrać. <laughs> Co to jest za skin w ogóle? Ile tu naklejek widać?
I tak faktycznie taki comeback is real. <laughs>
Ale nie w takiej grze.
Dobra, ja, ja idę samym U S P kiem, jeśli tylko to. Nie jest za dużo. A,
Dobra, ja ją zostawię.
Tylko jeden na B.
dostał heada! dwadzieścia i dwadzieścia. Nie, dwadzieścia czterdzieści. No dwóch jest mocno obitych po prostu. Byli na rampie. Nice. Jeszcze jeden. A jeden kamień. O!
Kurde.
Tu jest, tu jest. Ma dwadzieścia. Nice.
Jeden A wsi, o.
No i kosa tak na dobrej zabawy, nie?
trzy, dwa, jeden.
Mogłeś go zostawić na ostatnią rundę i tak chamsko go zabić od tyłu. Jeszcze ci się uda wyjść z tego, z ostatniej miejsca. Nie, <laughs> nie wyszedłeś.
G G panowie.
G G? Yep.
Kurde, no i nie ma awansu, ale dziękuję wszystkim bardzo serdecznie za oglądanie.
Awans! Jest no!
Do zobaczenia. Cześć!